Kochani, witajcie, nazywam się Rafał, dzisiaj vlog. Jestem na dworze, jak widzicie, po obiadku jestem. Dzisiaj wstałem o dziewiątej, wypiłem sobie kawkę. Teraz już na, na dwór wam powiem, żeby trochę pogadać z wami na tym vlogu. Co tam ogólnie u was słychać ciekawego, to można pod tym komentarzem, czy pod tym filmem napisać do mnie, co tam ogólnie dzisiaj robicie ciekawego. Taki dzień dzisiaj, bo dzisiaj jest ogólnie zimno, wam powiem, bo dlatego ciepło się ubrałem, czapkę, ciepłą kurtkę się ubrałem, taką zieloną, jak widzicie. No i idę do przodu. A u mnie wam powiem, że nawet spoko jest, dobrze się czuję, nie jestem chory. Niedawno byłem chory, w sumie to siedziałem w domu i trochę się nudziłem, bo nie miałem co robić, wam powiem, tylko oglądałem telewizję, trochę Netflixa poglądałem, trochę pograłem i tak czas zleciał, nie wiadomo kiedy. A teraz wam przynajmniej wróciłem do zdrowia, to do motywacji, to przynajmniej dzisiaj nagrywam vloga na dworze, bo lepiej nagrywać na dworze niż w domu, a też to różnie wychodzi, e, tak naprawdę. E, jeśli ogólnie macie Instagrama, czy Twittera, czy różne platformy, które korzystacie, e, kochani, no to zapraszam, o wszystkie linki, które e, korzystam, no to będziecie mieli pod tym filmem, to koniecznie podajcie. Niedługo stawiam nową fotkę na Instagramie, to podajcie. Jeśli ktoś mnie obserwuje na Instagramie, no to nazwę i linka będziecie mieli pod tym filmem, to zapraszam. Dzisiaj miała padać, wam powiem, na dworze, ale jakoś ogólnie nie pada. Jak na razie to zobaczymy, jak to będzie. Też chciałem wam ogólnie podziękować, że jesteście na tym moim kanale, że mnie w ogóle oglądacie. To z góry naprawdę dziękuję z całego serca, bo daje mi to dużo siły do nagrywania vlogów i ogólnie no to dlatego bardzo was ogólnie widzowie yy, dziękuję. Tędy sobie, kochani, idę, jak widzicie. Zawsze tak robię właśnie, że jak jestem po obiedzie, to wychodzę na dwór, a jeśli jak pada, to nie wychodzę wtedy, ale aktywnie spędzam czas na dworze, bo przynajmniej dobrze mi to robi. I również dla was, kochani, też zachęcam do aktywnego korzystania na dworze, bo przynajmniej taki spacer, nawet krótki, dobrze wam zrobi do, do spania, że przynajmniej dobrze będzie wam się spało w nocy. Mi to pomaga, nie wiem jak wam, ale jeśli wam to pomaga, to koniecznie dajcie znać pod tym filmem.
Dzisiaj, jakie macie plany na, na wieczór, to możecie się podzielić w komentarzach, bo ciekawy jestem. Ja ogólnie jeszcze nie wiem, co będę robił. Coś na pewno. To znaczy pewnie popykam na konsoli, bo mam, korzystam na razie. E, mam czwórkę. Ogólnie mam w planach tak w przyszłości sobie kupić P S pięć, e, wam powiem. Ale też zobaczę, jeszcze muszę to sobie przemyśleć. Na spokojnie się kupywać, czy nie kupywać, ale może warto. Dlatego, wiecie, na spokojnie sobie zobaczę, czy sobie kupić, czy nie. Dlatego czas pokażę. No i ode mnie byłoby tyle, jak chodzi o vloga. Jeśli wam się podobało, to zostawcie kciuka w górę. Z góry dziękuję. Życzę wam miłego wieczoru. Jeśli to oglądacie wieczorem, czy w dzień, to miłego dnia wam życzę przy okazji. Trzymajcie się i serdecznie, kochani, pozdrawiam.